Codziennie miliony Polaków sięgają po jajka, przekonani, że robią coś dobrego dla swojego zdrowia. Tymczasem w ich organizmach może właśnie rozpoczynać się cichy proces, którego nie da się już cofnąć. Proces, który uszkadza naczynia krwionośne, obciąża wątrobę i może prowadzić prosto do zawału serca. Jeśli jesz jajka regularnie, szczególnie jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat, to, co zaraz usłyszysz, może uratować ci życie. Zostań do końca, ponieważ za chwilę ujawnię dokładnie, ile jajek możesz bezpiecznie jeść i w jaki sposób je przygotowywać, żeby nie szkodzić swojemu sercu. Jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, zostaw proszę polubienie pod tym filmem. To pomoże dotrzeć z tą wiedzą do innych osób, które mogą popełniać ten sam błąd co ty. Jestem doktor Marek Zieliński, specjalista chorób wewnętrznych i kardiologii z ponad czterdziestoletnim doświadczeniem klinicznym. Przez dekady pracy w szpitalach i przychodniach widziałem setki pacjentów, którzy byli przekonani, że jedzą zdrowo, a tymczasem ich nawyki żywieniowe prowadziły ich prosto do poważnych problemów zdrowotnych. Jajka to jeden z najbardziej kontrowersyjnych produktów spożywczych i dzisiaj wyjaśnię Ci dokładnie dlaczego. Zanim jednak przejdziemy dalej, muszę Ci opowiedzieć historię pewnego siedemdziesięcioletniego pana Stanisława z Krakowa. Pan Stanisław przez całe życie był przekonany, że jajka to najzdrowszy produkt na świecie. Jadł ich codziennie po trzy, czasem nawet cztery sztuki. Na twardo, na miękko, w jajecznicy. Był pewien, że dostarcza swojemu organizmowi najlepsze białko i że dba o swoje zdrowie. Aż pewnego dnia podczas rutynowych badań okazało się, że jego poziom cholesterolu jest dramatycznie wysoki. Lekarz był zaskoczony, ponieważ pan Stanisław nie jadł tłustych mięs ani fast foodów. Dopiero szczegółowy wywiad ujawnił prawdę. Te wszystkie jajka, które jadł z taką pewnością siebie, powoli, ale systematycznie niszczyły jego naczynia krwionośne. Co się właściwie dzieje w twoim organizmie, kiedy jesz jajka? Za chwilę ci to wyjaśnię, ale najpierw musisz zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Jedno jajko kurze zawiera około dwieście miligramów cholesterolu. Całe dwieście miligramów w jednym małym jajku. Według najnowszych wytycznych kardiologicznych dzienna dawka cholesterolu dla osoby zdrowej nie powinna przekraczać trzystu miligramów. Czyli jedno jajko to już ponad sześćdziesiąt procent dziennego limitu. A jeśli jesz dwa jajka? Przekraczasz już bezpieczną normę, zanim w ogóle zjesz cokolwiek innego tego dnia.
Badania opublikowane w prestiżowych czasopismach medycznych wskazują, że nadmierne spożycie cholesterolu pokarmowego może prowadzić do odkładania się blaszek miażdżycowych w tętnicach. Te blaszki działają jak zatory na autostradzie, zwężając światło naczyń i utrudniając przepływ krwi. Z czasem mogą prowadzić do zawału serca lub udaru mózgu. A to są stany zagrożenia życia, których skutki często są nieodwracalne. Pewien sześćdziesięcioośmioletni pan Kazimierz z Poznania opowiedział mi kiedyś swoją historię. Przez lata jadł jajka na śniadanie, przekonany, że to najlepsza tradycja polska. Jego żona zawsze powtarzała, że jajka dają siłę i energię. Aż pewnego poranka pan Kazimierz poczuł silny ból w klatce piersiowej. Karetka zabrała go do szpitala, gdzie okazało się, że miał zawał. Lekarze powiedzieli mu wprost, że jego tętnice wieńcowe są poważnie zwężone przez blaszki miażdżycowe. Czy jajka były jedyną przyczyną? Oczywiście, że nie, ale z pewnością przyczyniły się do tego stanu. Teraz pewnie zastanawiasz się, czy to znaczy, że nigdy więcej nie możesz zjeść jajka? Uspokajam cię, sytuacja nie jest aż tak dramatyczna. Ale musisz wiedzieć, jak jeść jajka mądrze i bezpiecznie. Za chwilę ci to wyjaśnię, ale najpierw muszę powiedzieć ci o czymś jeszcze ważniejszym. Wielu moich pacjentów pyta mnie o żółtko i białko. Która część jajka jest bezpieczna, a która szkodliwa? Odpowiedź jest prosta. Cały cholesterol znajduje się w żółtku. Białko jajka jest praktycznie wolne od cholesterolu i zawiera wysokiej jakości białko, które jest bardzo wartościowe dla organizmu. Dlatego jeśli chcesz jeść jajka częściej, możesz spokojnie jeść samo białko, bez obaw o swoje serce. Według ostatnich badań przeprowadzonych przez naukowców z uniwersytetów medycznych, osoby, które jedzą więcej niż siedem jajek tygodniowo, mają wyraźnie wyższe ryzyko chorób sercowo-naczyniowych w porównaniu z osobami, które jedzą jajka rzadziej. To nie jest teoria ani domysł. To są twarde dane naukowe oparte na badaniach tysięcy pacjentów przez wiele lat. W mojej praktyce klinicznej widziałem wielu pacjentów, którzy zmienili swoje nawyki żywieniowe i osiągnęli zdumiewające rezultaty. Pan Henryk, siedemdziesięciotrzyletni emeryt z Gdańska, miał poziom cholesterolu przekraczający dwieście pięćdziesiąt miligramów na decylitr. Po trzech miesiącach ograniczenia jajek do trzech sztuk tygodniowo i wprowadzeniu innych zmian dietetycznych, jego cholesterol spadł do bezpiecznego poziomu poniżej dwustu. Bez żadnych leków, tylko dzięki mądrej diecie. Teraz przejdziemy do bardzo ważnej części. Chcę Ci pokazać polską recepturę na zdrowe śniadanie, które zastąpi nadmiar jajek i będzie wspierać Twoje serce, zamiast je obciążać. Oto polska receptura na śniadanie przyjazne sercu.
Potrzebujesz następujących składników. Dwie łyżki płatków owsianych, pół szklanki jogurtu naturalnego bez cukru, garść świeżych lub mrożonych jagód oraz łyżeczkę miodu pszczelego. Sposób przygotowania jest bardzo prosty. Płatki owsiane zalej ciepłą wodą i pozostaw na pięć minut do napęcznienia. Następnie dodaj jogurt naturalny i wymieszaj dokładnie. Na wierzch połóż jagody i polej miodem. Sposób użycia jest następujący. Jedz to śniadanie trzy do czterech razy w tygodniu zamiast jajek. Płatki owsiane zawierają błonnik rozpuszczalny, który aktywnie obniża poziom złego cholesterolu we krwi. Jagody są bogate w przeciwutleniacze chroniące naczynia krwionośne. A jogurt dostarcza białka i wspiera zdrową florę jelitową. Moi pacjenci często zgłaszają, że po wprowadzeniu tego śniadania czują się lżej i mają więcej energii. To nie jest przypadek. Twój organizm nie musi już przetwarzać nadmiaru cholesterolu i może skupić się na innych ważnych procesach. Wróćmy jednak do tematu jajek, ponieważ muszę Ci wyjaśnić jeszcze jedną kluczową sprawę. Sposób przygotowania jajek ma ogromne znaczenie dla Twojego zdrowia. Jajka smażone na maśle lub smalcu to podwójne obciążenie dla Twojego serca. Do cholesterolu z jajka dodajesz jeszcze tłuszcze nasycone z masła, które dodatkowo podnoszą poziom złego cholesterolu. To tak, jakbyś dolewał oliwy do ognia. Jeśli już jesz jajka, wybieraj gotowane na twardo lub na miękko. Możesz też przygotować jajecznicę na parze lub na patelni z minimalną ilością oliwy z oliwek. Oliwa z oliwek zawiera zdrowe tłuszcze nienasycone, które mogą nawet pomagać obniżać poziom złego cholesterolu. Pewna siedemdziesięciosześcioletnia pani Maria z Warszawy opowiedziała mi, że całe życie jadła jajka sadzone na smalcu, bo tak robiła jej mama i babcia. Kiedy wyjaśniłem jej związek między tym nawykiem a jej problemami z sercem, była zdruzgotana. Ale po kilku miesiącach zmiany sposobu przygotowywania jajek, jej wyniki badań znacząco się poprawiły. Czasem małe zmiany przynoszą wielkie rezultaty. Teraz chcę cię zapytać o coś ważnego. Czy popełniałeś ten błąd, nie zdając sobie sprawy? Czy jadłeś jajka codziennie, myśląc, że robisz coś dobrego dla swojego zdrowia? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach pod tym filmem. Twoja historia może pomóc innym osobom uniknąć podobnych problemów. Lekarze wyjaśniają, że organizm każdego człowieka inaczej reaguje na cholesterol pokarmowy.
Niektóre osoby mają genetyczną predyspozycję do wysokiego cholesterolu i u nich nawet niewielkie ilości jajek mogą powodować znaczący wzrost poziomu cholesterolu we krwi. Inne osoby metabolizują cholesterol pokarmowy sprawniej i mogą sobie pozwolić na nieco więcej. Dlatego tak ważne jest regularne badanie poziomu cholesterolu, szczególnie jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat. Nauka już udowodniła, że wysokie spożycie jajek może również wpływać na zdrowie wątroby. Wątroba jest głównym organem odpowiedzialnym za metabolizm cholesterolu. Kiedy dostarczasz jej zbyt dużo cholesterolu z pożywienia, musi pracować intensywniej, aby go przetworzyć. Z czasem może to prowadzić do stłuszczenia wątroby, które jest coraz częstszym problemem wśród osób starszych. Pan Tadeusz, siedemdziesięciodwuletni nauczyciel emeryt, przyszedł do mnie kiedyś z wynikami badań pokazującymi podwyższone enzymy wątrobowe. Nie pił alkoholu, nie brał żadnych leków hepatotoksycznych. Dopiero po dokładnym wywiadzie okazało się, że przez lata jadł po cztery jajka dziennie. Po ograniczeniu jajek do dwóch tygodniowo, jego enzymy wątrobowe wróciły do normy w ciągu trzech miesięcy. Jeśli podobają Ci się informacje, które przekazuję w tym filmie, rozważ proszę zostanie członkiem tego kanału. Członkowie otrzymują dostęp do ekskluzywnych materiałów, w tym szczegółowych porad dietetycznych i odpowiedzi na pytania zdrowotne. Twoje wsparcie pozwala mi tworzyć więcej takich filmów edukacyjnych. Przejdźmy teraz do kolejnej ważnej kwestii. Wiele osób pyta mnie o jajka od kur z wolnego wybiegu i jajka ekologiczne. Czy są zdrowsze dla serca? Muszę ci powiedzieć prawdę, nawet jeśli nie jest to to, co chciałbyś usłyszeć. Jajka ekologiczne i od kur z wolnego wybiegu mogą mieć nieco lepszy profil kwasów tłuszczowych i więcej niektórych witamin. Ale zawartość cholesterolu jest praktycznie taka sama jak w zwykłych jajkach. Żółtko pozostaje żółtkiem, niezależnie od tego, jak żyła kura, która je zniosła. Badania wskazują, że różnice w zawartości cholesterolu między jajkami ekologicznymi a zwykłymi są minimalne i nie mają istotnego znaczenia klinicznego. Jeśli więc myślisz, że możesz jeść więcej jajek ekologicznych, bo są zdrowsze, niestety musisz zmienić to przekonanie. Teraz opowiem Ci o jeszcze jednym ważnym aspekcie jedzenia jajek. Chodzi o połączenie jajek z innymi produktami. Klasyczne polskie śniadanie często składa się z jajek, kiełbasy i białego pieczywa z masłem. To połączenie jest prawdziwą bombą cholesterolową. Dodajesz cholesterol z jajek do tłuszczów nasyconych z kiełbasy i masła. Twoje tętnice dosłownie płaczą po takim posiłku.
W mojej praktyce klinicznej widziałem wiele przypadków, gdzie zmiana właśnie tego jednego posiłku, śniadania, przyniosła dramatyczną poprawę wyników badań. Jeden z moich pacjentów, pan Wojciech, siedemdziesięcioletni inżynier, zamienił tradycyjne śniadanie na owsiankę z owocami i po pół roku jego poziom cholesterolu spadł o pięćdziesiąt punktów. Bez żadnych leków, tylko dzięki mądrej zmianie nawyków. Zostaw proszę polubienie pod tym filmem, jeśli te informacje są dla Ciebie wartościowe. Każde polubienie pomaga algorytmowi pokazać ten film większej liczbie osób, które mogą skorzystać z tej wiedzy. Muszę Ci teraz powiedzieć o czymś, co może uratować Ci życie. Chodzi o znaki ostrzegawcze, że Twój cholesterol jest za wysoki. Niestety, wysoki cholesterol zazwyczaj nie daje żadnych wyraźnych objawów przez wiele lat. Dlatego nazywa się go cichym zabójcą. Jedynym sposobem, aby wiedzieć, czy Twój cholesterol jest w normie, jest regularne badanie krwi. Jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat, powinieneś badać poziom cholesterolu co najmniej raz w roku. Niektóre osoby z bardzo wysokim cholesterolem mogą zauważyć żółtawe grudki pod skórą, szczególnie wokół oczu lub na ścięgnach. Nazywamy je kępkami żółtymi. Jeśli zauważysz takie zmiany, natychmiast udaj się do lekarza. To może być znak, że twój cholesterol jest niebezpiecznie wysoki od dłuższego czasu. Pan Ryszard, siedemdziesięciopięcioletni emeryt z Łodzi, zauważył małe żółte grudki pod oczami i zlekceważył je, myśląc, że to coś nieistotnego. Dopiero kiedy jego żona nalegała, żeby poszedł do lekarza, okazało się, że ma cholesterol przekraczający trzysta miligramów na decylitr. Był o krok od zawału serca. Te małe grudki uratowały mu życie, ponieważ zmusiły go do wizyty u lekarza. Według ostatnich badań przeprowadzonych przez polskich kardiologów, ponad połowa Polaków w wieku powyżej sześćdziesięciu lat ma podwyższony poziom cholesterolu. Co gorsza, wielu z nich o tym nie wie, nie badają się regularnie i nie zdają sobie sprawy z zagrożenia, które narasta w ich organizmie każdego dnia. Teraz przejdziemy do praktycznych wskazówek. Ile jajek możesz bezpiecznie jeść? Według aktualnych wytycznych kardiologicznych, jeśli jesteś zdrowy i nie masz problemów z cholesterolem, możesz jeść do trzech całych jajek tygodniowo. Jeśli masz podwyższony cholesterol lub choroby serca, powinieneś ograniczyć się do jednego całego jajka tygodniowo lub jeść tylko białka. Pamiętaj, że te zalecenia dotyczą całych jajek, czyli żółtka z białkiem razem. Samo białko możesz jeść częściej, ponieważ nie zawiera cholesterolu. Wielu moich pacjentów przygotowuje omlet z jednego całego jajka i dwóch samych białek. W ten sposób mają pełny smak i konsystencję jajecznicy przy znacznie mniejszej ilości cholesterolu.
Pani Janina, sześćdziesięciodziewięcioletnia emerytowana nauczycielka, stosuje tę metodę od dwóch lat i jest bardzo zadowolona. Mówi, że prawie nie czuje różnicy w smaku, a jej wyniki badań cholesterolu są teraz idealne. Teraz chcę Ci powiedzieć o produktach, które mogą pomóc obniżyć cholesterol naturalnie. Pierwszym z nich są płatki owsiane, o których już wspomniałem. Błonnik rozpuszczalny w owsiance wiąże cholesterol w jelitach i pomaga go wydalić z organizmu. Badania pokazują, że codzienne jedzenie owsianki może obniżyć poziom złego cholesterolu nawet o dziesięć procent. Kolejnym pomocnym produktem są orzechy włoskie i migdały. Zawierają zdrowe tłuszcze nienasycone, które wspierają zdrowie serca. Garść orzechów dziennie może znacząco wpłynąć na Twój profil lipidowy. Ryby morskie takie jak łosoś, makrela czy śledź są bogate w kwasy omega trzy, które mają udowodnione działanie ochronne na serce i naczynia krwionośne. Staraj się jeść ryby morskie co najmniej dwa razy w tygodniu. Warzywa strączkowe takie jak fasola, soczewica i ciecierzyca to kolejni sprzymierzeńcy w walce z wysokim cholesterolem. Są bogate w błonnik i białko roślinne, a nie zawierają cholesterolu ani tłuszczów nasyconych. Moi pacjenci często zgłaszają, że po wprowadzeniu tych produktów do diety czują się lepiej i mają więcej energii. To nie jest efekt placebo. Twój organizm naprawdę działa sprawniej, kiedy dostarczasz mu odpowiednich składników odżywczych. Zbliżamy się do końca tego filmu, ale zanim zakończę, chcę Ci przekazać jeszcze jedną ważną informację. Chodzi o interakcję jajek z lekami na cholesterol. Jeśli bierzesz statyny lub inne leki obniżające cholesterol, jedzenie dużych ilości jajek może osłabiać działanie tych leków. Twoja wątroba produkuje mniej cholesterolu dzięki lekom, ale ty dostarczasz go z zewnątrz przez jedzenie. To tak jakbyś jedną ręką naprawiał problem, a drugą go pogarszał. Dlatego jeśli bierzesz leki na cholesterol, koniecznie porozmawiaj ze swoim lekarzem o tym, ile jajek możesz bezpiecznie jeść. Lekarz może dostosować dawkę leków lub zalecić ci konkretne ograniczenia dietetyczne. Pan Mieczysław, siedemdziesięciojednoletni emerytowany kolejarz, brał statyny przez dwa lata, ale jego cholesterol nie chciał spaść do pożądanego poziomu. Okazało się, że codziennie jadł jajecznicę z trzech jajek, niwelując działanie leków. Po ograniczeniu jajek do dwóch tygodniowo, jego cholesterol wreszcie spadł do bezpiecznego poziomu. Zostaw proszę polubienie pod tym filmem, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego i wartościowego. Twoje wsparcie bardzo wiele dla mnie znaczy.
Podsumowując to, co dzisiaj omówiliśmy, jajka mogą być częścią zdrowej diety, ale musisz jeść je mądrze i z umiarem. Ograniczaj spożycie do trzech całych jajek tygodniowo, jeśli jesteś zdrowy, lub do jednego jajka, jeśli masz problemy z cholesterolem. Wybieraj gotowanie zamiast smażenia na tłuszczu. Rozważ jedzenie samych białek bez żółtek. Badaj regularnie poziom cholesterolu, szczególnie jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat. I pamiętaj, że małe zmiany w diecie mogą przynieść wielkie rezultaty dla Twojego zdrowia. Jestem doktor Marek Zieliński i dziękuję Ci za wysłuchanie tego filmu do końca. Twoje zdrowie jest w Twoich rękach. Podejmuj mądre decyzje każdego dnia, a Twoje serce Ci za to podziękuje. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewien, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałem go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.